Czy design można przeżyć wszystkimi zmysłami? W lipcu odwiedziliśmy showroom Mirage pod Modeną, włoski standard premium w porcelanowym gresie. Dzięki zaproszeniu naszego partnera MAXFLIZ zanurzyliśmy się w Immersive Design Experience, przestrzeni, która otwiera wyobraźnię i nadaje projektom emocje. Najmocniej zainspirowały nas cztery kolekcje. Terrae, przestrzenne formy ceramiczne trzy D, które budują światło i nową geometrię wnętrza. Indomita, dzikość natury w odważnym, artystycznym wzorze, każda płytka jak mini dzieło sztuki. Nagomi, innowacja z recyklingowanego szkła kineskopów, estetyka w duchu zrównoważonego rozwoju. Elysian, ponadczasowa elegancja kamienia, idealna do wyrafinowanych przestrzeni. To była podróż, która dodaje energii i przenosi nasze projekty na nowy poziom. Jeśli marzysz o wnętrzach pełnych emocji i ponadczasowego designu, zróbmy to razem. Wejdź na w w w kropka moovininteriors kropka p l i porozmawiajmy o Twojej wymarzonej przestrzeni. Moovin Interiors. Wnętrza, które opowiadają Twoją historię.